Siemaneczko widzowie, tutaj Tekona Wronna, tak, sorki, że nie nagrywałem przez 2 dni, ale po prostu nie wiedziałem co i wchodziłem do szkoły, ale no, teraz jest weekend, będzie zaraz, więc no, nagrywam odcinek. I znaczy, przepraszam po prostu, że nie nagrywałem przez te 2 dni, ale już będę nagrywać codziennie. Gramy sobie dzisiaj w tą taką Incredobox, coś takiego, nie wiem. Albo który najbardziej luksusowo wygląda. <laughs> Ten. A, ładuje się, dobra. Little Miss. Play. I co to tutaj? Co to robi? O! A to nie. Ty co robisz na przykład? Złap oddech. On musi złapać oddech. Dobra. To jest dobre akurat. A to? 69. A co to jest u góry? A nie wiem. Później se sprawdzimy. Nawet dobre. Ej, dobra ta gierka nawet. No, lecimy. A ciebie go w ogóle nie było słychać. Drugie 69.
Ten ładnie śpiewa. To był? Tak, to jest. Nie słychać go w ogóle. No dobra, ale sprawdźmy, o co z tym chodzi. Co ja mam tu kłaść? Ej, dobre! Lecimy jakiegoś rapa. A co to jest u góry? Coś się ładuje. Już czaję, o co w tym chodzi. Śmieszne. Jezu, to jest... On dla mnie ze wszystkich najlepiej śpiewa. Znaczy on tylko gwiżdże, ale najlepiej.
Oh, little miss, don't let me go if you wanna kiss. Oh, little miss, don't let me go if you want. Oh, little miss, don't let me go if you wanna kiss. Oh, little miss, don't let me go if you want.
Piesek. Dobra, lecimy od razu z tym. Lecimy z następnym. To było dla mnie najlepsze ze wszystkich. A można z tego sobie wyjść? Auto.
Dobra, zamknijcie się. A mogę stąd wyjść, w sensie do tych innych? A dobra, tam, dobra, to by było na tyle w tym odcinku. No fajnie chyba. No i cześć i czołem i no.